Cześć, witam Was nrgeek w trzecim podcaście tworzonym na potrzeby radia G R M Radio kropka P L. Dzisiaj druga część historii gier F P S. Tytuł już bardziej znany, przynajmniej mam nadzieję, że dla większości z Was bardziej znany. To już są te czasy, można powiedzieć, nowożytne, chociaż dla niektórych i tak to nadal starożytny okres. Zatrzymaliśmy się na najbardziej kultowej grze, która jest uważana za pierwszą grę z gatunku F P S, czyli Wolfenstein trzy D. I był to rok dziewięćdziesiąty drugi. W dziewięćdziesiątym drugim roku wyszła też kontynuacja Wolfensteina, nazywało się to Spear of Destiny. Sama gra była właściwie, można powiedzieć, identycznym, identycznym klonem Wolfensteina. Można powiedzieć, że był to taki mission pack. Co prawda były tam zawarte nowe tekstury, nowa muzyka, nowi bossowie. Całość zawierała dwadzieścia jeden poziomów. Ostatnim bossem był Angel of Death. Dodatkowo gra też posiadała edytor i tutaj na chwilę chciałem wam wspomnieć, że edytor był naprawdę fantastycznym na-, narzędziem, który umożliwiał nam podmianę tekstur w Wolfensteinie. I mnóstwo takich modów, można powiedzieć, czy też wersji Wolfensteina, właściwie Spear of Destiny się pojawiło. Były na przykład gra Mortal, Spear of Destiny, czy też Wolfenstein z podtytułem Mortal Kombat, gdzie zamiast Niemców biegali, biegały postacie z Mortal Kombat, na ścianach były grafiki z Mortala i sam też się bawiłem tym modowaniem, tworzyłem własne wersje Wolfensteina, wrzucając jakieś swoje zdjęcia, różne rysunki i tak dalej, i tak dalej. I muszę przyznać, że sprawiało to mnóstwo, mnóstwo e, jakiejś takiej zabawy. Słuchajcie, na temat jeszcze samego Spear of Destiny. Spear of Destiny to włócznia przeznaczenia. To jest taka informacja historyczna może dla was. Włócznia przeznaczenia była to włócznia, którą rzymski legionista Longinus skaleczył Chrystusa, gdy on wisiał na krzyżu. Istnieje też teoria, że Longinus był też pierwszym wampirem w historii. Nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda. Pewnie nieprawda, ale warto o tym wspomnieć. Taka informacja historyczna, która mam nadzieję, że kiedyś może komuś się przyda. Kolejną grą z dziewięćdziesiątego drugiego roku jest Robocop trzy D. Gra była wykonana całkowicie w wektorowej grafice. Pamiętam, że można było jeździć samochodem. Charakterystyczny widok na przykład można było z boku zobaczyć w środku, jak się siedziało w samochodzie, można było wystawić rękę w prawą i lewą stronę i jak patrzyło się w miejsce kierowcy, siedział tam Robocop. Jednakże gra, muszę przyznać, że była raczej dość nieudana. Wrogowie to byli takie, to były takie trójwymiarowe, jakby wycięte z kartonu figury, całe czarne, one nie posiadały żadnej tekstury, były całym tylko wyciętym kształtem człowieka.
Pamiętam, że zawodziło tam też sterowanie, ponieważ sterowało się tylko i wyłącznie myszką, nie korzystało się jeszcze wtedy z klawiatury. I ogólnie gra była dosyć, dosyć słaba w mojej opinii. Praktycznie przejście jej, tak żeby nie korzystać z jakichś kodów, cheatów, graniczyło z cudem, zwłaszcza jeżeli spotykaliśmy się z jednym z bossów, który był taki cybernetyczny samuraj. No niestety Robocop bardzo, bardzo źle wspominam. Muszę przyznać, że gra przeszła w historii, w mojej, w moim umyśle jako raczej taki dość, dość, muszę przyznać, nieudany tytuł. Dalej w dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się druga część Ultima Underworld. Jednakże ponownie gra nie wnosi za wiele nowego. Cały czas podobny engine. Warto wspomnieć, że produkcją Ultimy zajął się Warren Spector, który potem pracował przy na przykład Deus Exie. Niestety, tak jak mówię, Ultima Underworld dwa wykorzystywała dokładnie ten sam silnik w jedynce i o ile jeszcze w pewien sposób był to nowatorski silnik i w pewien sposób wyglądało to lepiej niż wszystkie te gry na tych engine'ach Wolfensteina, no to jednak już powoli zaczynało wiać jakąś taką myszką, trącić myszką i gracze czekali oczywiście na coś nowszego. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się Terminator Rampage, kolejna gra na, można powiedzieć, na kanwie Terminatora, jednakże nie na kanwie Terminatora filmowego. Gra posiadała ogromne wymagania sprzętowe, nie wiem, z czego to wynikało. Całość była umieszczona w budynku, całość gry działa się w budynku, który posiadał trzydzieści dwa piętra i naszym celem było dotarcie na najwyższe piętro, gdzie mieścił się komputer, który musieliśmy zniszczyć. Jednakże nie był to Skynet, nazywało się to jakoś inaczej, już dzisiaj nie pamiętam. Niemniej jednak gra została stworzona przed, przez Bethesdę i muszę przyznać, że na tamte czasy prezentowała się naprawdę zacnie, zwłaszcza że w stosunku do takiego dość komiksowego wyglądu Wolfensteina, Terminator stawiał na troszkę bardziej ponury i mroczny klimat. Ogólnie gra wypadała całkiem nieźle, jednakże w tamtych czasach wymagała dosyć silnego procesora, był to minimum procesor cztery osiem sześć, no co było bardzo, bardzo takim sprzętem, powiedzmy, z najwyższej półki. I niewiele osób mogło zagrać w tego Terminatora, znaczy wiele osób może mogło zagrać, ale żeby on działał płynnie, no to trzeba było jednak już mocnego sprzętu. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się gra, kolejna gra, którą wielu uważa za jedną z pierwszych, co prawda nie jest to prawda, jedną z pierwszych gier typu F P S jest to Ken, Ken's Labyrinth. Gra bardziej skierowana dla dzieci, wykorzystująca silnik Wolfensteina.
Naszymi wrogami są jakieś nietoperze. Ogólnie gra bardzo, bardzo słabiutka. Muszę przyznać, że pod względem gameplayowym ustępowała nawet staremu Wolfensteinowi i źle się w to grało, źle się w to grało. Oczywiście engine był ten sam, mieliśmy jakieś trzy misje typu odnaleźć psa, ale ogólnie wypadało to bardzo, bardzo blado i miało się wrażenie, że gra była wykonana troszkę na szybko i bez zbędnych jakichś przygotowań i wymyślania jakiejś bardziej ciekawej fabuły. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się gra Bram Stoker's Dracula. Tutaj jest o tyle ciekawa rzecz, że na wszystkie inne platformy, na przykład Super Nintendo, Amiga i tak dalej, Bram Stoker Dracula był grą typowo platformową, czyli z widokiem z boku. Natomiast w wersji na P C pojawiła się to gra w stylistyce F P S. Jednakże gra bardzo luźno nawiązywała do, do filmu, do świetnego filmu Coppoli Dracula. Mieliśmy, poruszaliśmy się po jakimś, no powiedzmy, większym terenie. Był jakiś cmentarz, były jakieś drzewa. Naszymi wrogami głównie byli, były szkielety, pojawiały się jakieś wilkołaki. Niestety problemem tutaj był strasznie wkurzający dźwięk w momencie, kiedy pokonaliśmy któregoś wroga. Dźwięk, który doprowadzał mnie do szału i za każdym razem ten dźwięk był odtwarzany, gdy udało nam się kogoś zabić. W grze pojawiało się jakieś zbieranie żarcia. Yy, ogólnie Bram Stoker Dracula, nie mogę powiedzieć, że gra była nieudana, niemniej jednak tytuł był, miał dosyć sporo wpadek i nie był taką fajną strzelaniną jak Wolfenstein. Było troszkę więcej kombinowania, troszkę jakby ta gra odchodziła od tego klimatu typowej strzelaninki i muszę przyznać, że, że jakoś została raczej zapomniana. W dziewięćdziesiątym trzecim roku ponownie pojawia się Shadowcaster. Gra wykorzystywała silnik Wolfensteina trzy D, jednakże był on odpowiednio przemodelowany. Dzięki temu mogliśmy zobaczyć renderowaną ziemię i sufit. Przypominam, że te wszystkie gry na engine Wolfensteina do tej pory nie oferowały sufitu i podłogi. Zamiast nich było po prostu tylko szara jakaś płaszczyzna. Ciekawostką było to, że w Shadowcasterze bohater potrafił zmieniać kształty i mógł stać się paroma różnymi postaciami. To było dosyć, dosyć nowe. Warto wspomnieć, że grę stworzyła studio, które się nazywało Raven Software, które istnieje do dzisiaj. Odpowiadają oni na, za wiele gier na engine, na engine z I D pożyczonym czy też wykupionym od I D Software, żeby wspomnieć takie bardziej znane jak Hexen Heretic, Soldier of Fortune, Jedi Outcast. Ostatnio z ostatnich gier, które mogliście grać, Raven Software odpowiadało za multiplayer w Call of Duty Ghost. Jest to początek wieloletniej współpracy Raven Software z I D Software. Jak zobaczycie, wiele gier będzie wykorzystywało najnowsze technologie dostępne w I D Software, ale będą tworzyły one na kanwie tych engine'ów całkowicie nowe i odmienne tytuły od tych, które mogliśmy znaleźć na rynku. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się jeszcze jedna gra na engine Wolfa, nazywa się to Blake Stone. Niewiele o tej grze mogę powiedzieć, tylko tyle, że gra była totalnym klonem Wolfensteina, jednakże w odróżnieniu od Wolfensteina nie działa się w czasach drugiej wojny światowej, a działa się bardziej w przeszłości. Muszę przyznać, że gra była totalną zrzynką i właściwie granie w to mieliśmy takie reminiscencje, że gramy właściwie w Wolfensteina, tylko który przeniósł się do przyszłości. Niemniej jednak gra wypadała dosyć słabo. I w dziewięćdziesiątym trzecim roku następuje przełom, pojawia się gra Doom. Ponownie atakuje I D Software. Powiem wam szczerze, że w dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy Doom się pojawił na komputery osobiste, growy świat jakby wstrzymał oddech i na chwilę się zatrzymał. Ja tak to wspominam. Pamiętam y, sytuację, gdy w tym tygodniu, w którym wyszedł Doom, byłem na giełdzie komputerowej. Na stoisku, gdzie było uruchomiony Doom na jakimś komputerze, stała masa ludzi i wszyscy byli po prostu zahipnotyzowani i wpatrywali się w ekran. I D Software, podobnie jak przy wydaniu Wolfensteina, ponownie zawładnęło rynkiem gier F P S, tworząc Dooma. Oto mieliśmy kosmicznego Marine, który zostaje wysłany na Marsa i na jego księżyce właściwie Marsa, gdzie zostały otwarte portale do piekła. Naszym zadaniem jest przejście przez szereg poziomów, na końcu spotkamy się z Cyberdemonem. No i oczywiście, jeżeli uratujemy, uratu-, naszym zadaniem jak zwykle w takich grach polega na uratowanie świata. Ciekawostką jest to, że w grze wprowadzono pierwszą taką kultową broń, która później będzie w pewien sposób wykorzystywana w innych grach F P S, aczkolwiek będzie ona miała inny wygląd. Chodzi oczywiście o piłę mechaniczną. Tak jest, Doom wprowadza piłę mechaniczną, czyli taką broń na bliskim dystansie. Warto wspomnieć jeszcze o innej kultowej broni, jest to B F G dziewięć tysięcy. Sam skrót B F G, kiedyś został ogłoszony konkurs, chyba to I D Software nawet ogłosiło, jaki jest skrót B F G. Przyjęło się ogólnie, że B F G oznacza Big Fucking Gun i tak ogólnie gracze określali. B F G dziewięć tysięcy było najmocniejszą bronią w Doomie, która zabijała wszystko właściwie w polu rażenia i w polu wzroku, że tak powiem. Ciekawostką jest to, jak powstał, skąd wzięła się, wziął się tytuł Doom. Otóż tytuł Doom, który z angielskiego oznacza zagłada, został zaczerpnięty z dialogu z filmu Toma Cruise'a, z filmu, który się nazywał Kolor Pieniędzy, gdzie na, od-, na pytanie jednego z gości Tom Cruise odpowiada z uśmiechem na ustach, że ma zagładę, chowa zagładę właśnie w Nie wiem gdzie. <laughs> Nie pamiętam. Ale stąd się w każdym bądź razie wzięło. Wzięło się właśnie od tego powiedzenia Toma Cruise'a. Warto wspomnieć, że Doom wprowadza jedną bardzo ważną nowość. Do tej pory wszystkie gry, wszystkie gry, które były F P S-ami, czy też grami F P P, posiadały ściany całe, zawsze zbudowane pod kątem dziewięćdziesięciu stopni wo-, wobec siebie. To znaczy zawsze występowały kąty proste. Natomiast Doom łamie tą zasadę. Oto pojawiają się ściany, które są zbudowane pod różnymi kątami. To jest dosyć, dosyć ważny element, który potem będzie oczywiście rozwijany. Dodatkowo I D Software inwestuje w różno, e, w różnoraką intensywność światła, może tak. Nagle cała gra nie jest oświetlona jednolicie, jak na przykład Wolfenstein, ale pojawiają się miejsca, gdzie jest ciemniej i pojawiają się miejsca, gdzie jest jaśniej. Dodatkowo Doom wprowadza także ruchome platformy, które do tej pory też nie były znane w grach tego typu. Warto wspomnieć, że gra została w paru miejscach na świecie zabroniona. Wydawanie tej gry zostało zabronione. Oczywiście wiązało się to z satanistycznymi obrazami, które były pokazywane w tytule. Warto wspomnieć, że Doom doczekał się też ogromnej ilości modów. Charakterystyczna budowa samej gry, czyli tak zwane pliki W A D, które można było dowolnie definiować i podmieniać, spowodowało, że pojawiły się mnóstwo ciekawych modów, jak na przykład Star Wars, X-Files, ale takie bardziej nawet hardkorowe, że tak powiem, jak Czarodziejka z Księżyca, czy na przykład South Park. Warto wspomnieć, że te wszystkie mody były oczywiście darmowe, wykonywane przez domorosłych graczy, grafików i cieszyły się sporą popularnością. Jednakże Doom zapamiętałem jeszcze z innej ciekawej ciekawostki. Otóż była to jedna z pierwszych gier, która wymagała czterech megabajtów ramu. W tamtym czasie standardem przed właściwie wypuszczeniem Dooma na rynek był jeden megabajt ramu. Tu nagle pojawiła się gra, która wymagała czterech. Ja byłem akurat w tej, na tej straconej pozycji, że posiadałem w swoim komputerze dwa mega ramu, więc mój Doom po prostu nie działał. Ale z czasem, gdy udało mi się dokupić kolejne dwie kostki, udało mi się grać bez problemu. Jeszcze raz powrócę do tego, co powiedziałem, że świat wstrzymał oddech w momencie, kiedy Doom się pojawił na rynku. Tak jak mówię, na giełdach mówiło się tylko i wyłącznie o tej grze. Właściwie Doom zawładnął, zawładnął umysłami młodych graczy i każdy chciał grać w Dooma i każdy się podniecał tym i każdy żył tą grą. Warto wspomnieć o dwóch kultowych kodach w Doomie, do których jeszcze wrócimy przy okazji innej gry. To I D D Q D, który dawał nieśmiertelność, i I D K F A, który dawał pełne uzbrojenie i wszystkie klucze.
To tyle odnośnie Dooma. Doom muszę przyznać, że zapamiętałem bardzo dobrze, zwłaszcza że był naprawdę szał w tamtym czasie na tą grę i wszyscy tą grę po- pokochali. A jedyną oso- jedynymi osobami, które znienawidziły tą grę, byli amigowcy, którzy w tym momencie zauważyli, że ich komputery Amiga no nie są w stanie pocisnąć takich gier właśnie jak Doom. Ale spokojnie, na wszystkich amigowców jeszcze przyjdzie czas za sprawą ich gier, które też były F P S-ami i też które warto wspomnieć. W dziewięćdziesiątym trzecim roku pojawia się ponownie kolejny F P S, który się nazywa Lethal Tender. Gra dosyć nowatorska, ponieważ mieliśmy tam możliwość wybierania ekwipunku przed misją, mogliśmy zbierać mundury na poległych żołnierzach. Warto wspomnieć, że gra działa się w takim pseudo-otwartym świecie, gdzie mieliśmy różne budynki, do których mogliśmy wchodzić. Nowością jest to, że nie było tutaj żadnego elementu nieludzkiego, nie było żadnych mutantów, różnych takich elementów. Walczyliśmy tylko i wyłącznie z ludźmi. Jednakże gra jakoś nie przyniosła większe, nie prze-, przeszła całkowicie bez echa, ponieważ zakłócił, e, zagłuszył właściwie tą grę całkowicie wychodzący w tym samym roku Doom. I ta, ten Doom, ta, to wyjście tej gry na rynek będzie odbijało się na wielu tytułach, na wielu tytułach i ich sprzedaży, ponieważ potem niewielu tytułom będzie w stanie, niewiele tytułów będzie w stanie zagrozić tak popularnej marce, która rozpropagowała się na całym świecie. W dziewięćdziesiątym trzecim roku wychodzi In Extremis. Tutaj muszę przyznać, że jest dosyć ciekawostka, ponieważ na rynku istnieje już gra Doom, która pokazała całkowicie nowy engine i co właściwie można ciekawego nowego zrobić w tej dziedzinie, a natomiast jeszcze sporo gier wychodzi na engine Wolfensteina i właśnie In Extremis wykorzystuje ponownie silnik Wolfensteina. Rzecz dzieje się na jakiejś opuszczonej bazie, strzelamy do mutantów. Można, przy, przy, można powiedzieć, że to taki standard gier F P S-owych. Nowością jest to, że w trakcie gry musimy zbierać powietrze do naszego kombinezonu, które cały czas nam się kończy. Także muszę przyznać, że jakiś taki element został wprowadzony taktyczny, ale ogólnie gra przeszła raczej bez większego echa. Ponownie w dziewięćdziesiątym trzecim roku no, pojawia się gra, która uważana jest za jedną z najgorszych gier w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jest to Isle of the Dead. Sama gra wykorzystuje ponownie engine Duke Nukem, przepraszam, Duke Nukem, Wolfenstein trzy D. Oto trafiamy na wyspę, rozbijając samolot, na wyspę opanowaną przez zombie. Warto wspomnieć, że no tak jak mówię, gra jest jedną z najgorszych w dziewięćdziesiątym trzecim roku, jednakże zapamiętałem ten tytuł poprzez bardzo fajne animowane wstawki, gdy giniemy. Zawsze pojawiały się jakieś animowane zombie, które nas zjadały, czy, czy coś takiego i tych elementów było sporo. Oczywiście starano się wykorzystać taki pseudo-otwarty świat, jednakże engine Wolfensteina raczej ku temu nie wpływał i gra wyglądała dosyć koszmarnie, jak nawet jak na tamte czasy. I grało się o to raczej dosyć, dosyć słabo.
W dziewięćdziesiątym trzecim roku ponownie, tym razem na konsolę trzy D O, pojawia się Escape from Monster Mansion. E, tak jak mówię, F P S wydany na konsolę trzy D O. Ponownie wygląda to jak Wolfenstein trzy D. Gra składa się z dwunastu poziomów, jest takim troszkę, można powiedzieć, horrorem. Naszym zadaniem jest zebranie mm, iluś części talizmanu, nie pamiętam ilu. Można powiedzieć, że jest to taki standard gier F P S-owych w tamtych czasach. Jednakże, tak jak mówię, umiejscowiono akcję bardziej w jakiejś opuszczonej rezydencji, więc spotykamy jakieś potwory, duchy. Nic, nic, muszę przyznać, że nic specjalnego. W dziewięćdziesiątym czwartym roku, przechodzimy już do dziewięćdziesiątego czwartego roku, pojawia się gra Heretic. Heretic, który ponownie został wydany przez Raven Software i jak tak jak mówiłem, jest to początek współpracy Raven Software, właściwie początek współpracy był przy Shadowcaster, ale to jest rozwinięcie tej współpracy pomiędzy tymi dwoma firmami. Warto zauważyć, że Raven nie poszło po najmniejszej linii oporu i nie zrobiło po prostu kosmicznej strzelaninki, zwłaszcza że przy Hexenie użyto engine'u z Dooma. Dodano parę nowości. Oto w Heretiku pojawia się możliwość patrzenia w górę i w dół. W grach typu Doom nie mieliśmy tej możliwości i strzelając do potwora, który stał na przykład na jakiejś wyższej półce, komputer automatycznie celował w tego potwora. Tutaj mamy możliwość już patrzenia w górę i w dół, także jest to dosyć, dosyć spora nowość. Dodatkowo kolejną nowością jest latanie, które zostało dodane w Heretiku. Jeszcze jedna fajna rzecz jest tutaj warta wspomnienia, mianowicie w momencie, kiedy ginęliśmy, nasza postać rozpadała się na tak zwany gips. Gips to są takie części ciała, zazwyczaj kawałek mięsa, jakieś kości. Są one tak pieszczotliwie nazwane gips i one właśnie te części, gdy ginęliśmy, nasza postać zamieniała się właśnie w takie cząstki, można powiedzieć, składowe. Warto wspomnieć jeszcze, że w Heretiku pojawiła się jedna z bardzo fajnych broni, z, która umożliwiała nam zamienienie naszych wrogów na kurczaki. Tu jeszcze wspomnę jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż, ponieważ gra wykorzystywała engine Dooma, no więc dociekliwi gracze na pewno próbowali wpisać kody, które działały na Doomie, czyli I D D Q D i I D K F A. Jednakże wpisanie w Heretiku kodu I D K F A zamiast dawać nam całą broń i energię, zabierała nam całą broń. <laughs> Natomiast wpisanie I D D Q D, które miało dawać nam nieśmiertelność, zabijało naszą postać. Aczkolwiek dostawaliśmy informację, że chcemy cheatować. Oczywiście to był taki psztyczek w nos dla graczy, którzy grali w Dooma. Niemniej jednak muszę przyznać, że dosyć, <laughs> dosyć ciekawy. Ponownie w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawia się gra Corridor siedem.
Muszę przyznać, że sama gra oferowała pewien nowy sposób podejścia do rozgrywki. Wcześniej, żeby przejść grę, musieliśmy przejść do punktu A, z punktu A do punktu B. Częstokroć po drodze zbierając jakieś klucze, zazwyczaj były to trzy klucze, które otwierały kolejne części mapy. Corridor siedem troszkę zmienił tą um, ideę i tutaj naszym celem było zabicie wszystkich potworów na danym poziomie. W momencie, kiedy to zrobiliśmy, mogliśmy przejść do kolejnego poziomu. Cała gra składała się z trzydziestu takich leveli i każdy, tak jak mówię, przechodziliśmy tylko w momencie, kiedy pokonaliśmy wszystkich wrogów na danym poziomie. Warto wspomnieć, że pojawiają się tutaj tak zwane Health Chambers, czyli miejsca, w które możemy odnowić naszą energię. Wiele lat później, gdy jeżeli graliście na przykład w BioShocka, kojarzycie Vita Chambers, które właśnie nawiązują do tego Health Chambers z Corridor siedem. W dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawia się pierwsza ogromna gra R P G, chociaż gier R P G wychodziło wcześniej wiele, ale pojawia się pierwsza gra z serii The Elder Scrolls. E, najnowszą grą, którą mogli, możecie znać z tej serii, jest oczywiście Skyrim, no ale oczywiście oprócz niej możemy zaliczyć do tej serii Morrowinda i Oblivion. E, w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawia się The Elder Scrolls Arena. Gra, która oferowała, oferowała gigantyczne przestrzenie, po których się poruszaliśmy, otwarte tereny, na które były wypełnione przeróżnymi zamkami, miastami, podziemiami. Ilość miast, które żeśmy spotykali na naszej drodze, była liczona w setkach. Tego naprawdę było dużo. Oczywiście pojawiały się postacie, N P C, mnóstwo, całe mnóstwo questów, do czego właściwie przyzwyczaiły nas te kolejne od-, odsłony The Elder Scrolls. I pierwsza część Arena, no też powiedzmy rozpoczynała tą tradycję, gdzie mieliśmy naprawdę masę, masę przeróżnych questów i tysiące różnych miejsc do odwiedzenia. Niemniej jednak Arena, niewielu graczy ją udało się skończyć, ponieważ gra była dosyć skomplikowana. Kolejna część, którą, która została wydana, Daggerfall, była z kolei hejtowana przez graczy z zupełnie innego powodu, ale to oczywiście do tego jeszcze dojdziemy. I ostatnią grą w tym odcinku w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawia się gra System Shock. System Shock, który zmieniał całkowicie rozgrywkę w grach F P S. Gra była cyberpunkowa, działa się w takim cyberpunkowym klimacie. Oto haker zostaje wysłany na stację kosmiczną, którą rządzi komputer Shodan. Naszym celem jest zinfiltrowanie tej stacji i powstrzymanie sztucznej inteligencji.
Pewne nawiązania na przykład do y, chociażby gry Portal jak najbardziej są oczywiście wskazane. Gra jednakże nie była typową strzelaninką. Oto mogliśmy zbierać broń, mogliśmy używać pałek, oczywiście też pojawiły się, pojawiały się pistolety, ale mieliśmy mnóstwo zagadek do rozwiązywania, znajdywaliśmy maile, czyli początek takich zbieractw, które rozwijały jakby naszą fabułę. Dzisiaj jest to bardzo popularne, zbieramy jakieś listy, wiadomości. System Shock to było właśnie nowością, że mogliśmy zbierać przeróżne maile, mogliśmy wchodzić do cyberprzestrzeni. No te wszystkie, te wszystkie elementy jakby skupiały się na tym, żeby ta gra była bardzo takim odmiennym doświadczeniem w stosunku do innych tych, tego typu gier. Warto wspomnieć, że przy okazji produkcji System Shock twórcy rozważali wprowadzenie modelów poligonowych, ponieważ do tej pory wszystkie modele postaci wrogów, z którymi walczyliśmy, byli, były po prostu płaskimi sprite'ami. Przy System Shock planowano wprowadzić modele poligonowe. Jakby potoczyła się historia gier F P S, gdyby wprowadzono te modele poligonowe? No cóż, ciężko powiedzieć. Niemniej jednak uważa się za pierwszą grę, która wprowadziła takie postacie, uważa się Quake'a. Ale jeżeli by wprowadził System Shock, to pewnie wszystko by uległo zmianie. Warto wspomnieć też, że przy produkcją zajmował się Warren Spector, który do tej pory muszę przyznać, że raczej jego gry są nacechowane bardzo specyficznym klimatem i rzadko kiedy są nieudanymi produkcjami. Raczej można powie-, powiedzieć, że Warren Spector ma tak zwany dotyk Midasa, że wszystko, czego dotknie, zamienia się w złoto i oczywiście tak było w System Shocku. Jednakże System Shock posiadał ogromne wymagania sprzętowe. Pamiętam, że w tamtym czasie grałem, chyba to miałem cztery osiem sześć procesor i no nie działało to płynnie. Zwłaszcza że mnóstwo było tekstur, wszystko było teksturowane, co żeśmy widzieli, e, wszystkie pomieszczenia. Wyglądało to naprawdę fajnie, mogliśmy poruszać się w górę i w dół, spoglądać w górę i w dół. Warto wspomnieć też o polskiej lokalizacji. Jedna z pierwszych polskich gier tak doskonale zlokalizowana na język polski, gdzie nie tylko dialogi i wszystkie elementy napisane pojawiały się w języku polskim, ale też tekstury, na przykład krwią napisane różne słowa na ścianach, także były spolszczone, także wymagało to troszkę więcej pracy niż zwykłe spolszczenie nad grą, gdzie no, tylko zamieniany jest język z angielskiego na polski. Tak jak mówiłem, Shodan ma silne, może inaczej, Shodan inspirował twórców Portala przy tworzeniu GLaDOS i myślę, że to jest doskonale widoczne. System Shock był grą bardzo mm, wymagającą. Otóż mogliśmy rato- leczyć naszego bohatera, to nie było takie proste jak w grach typu Doom, gdzie zbieraliśmy apteczki. Tutaj mogliśmy zbierać przeróżne elementy, które wpływały na daną ranę na naszym ciele, czy na przykład nogę, czy na przykład rękę. No dużo tych elementów faktycznie się przejawiało i System Shock był całkowicie unikalnym doświadczeniem w kategorii gier F P S. Niemniej jednak muszę przyznać, że dosyć trudny, aczkolwiek polska lokalizacja doskonale pomagała nam skończyć tą grę. Na tym miejscu zatrzymamy się na drugim odcinku, na System Shock i na dziewięćdziesiątym czwartym roku. Czekam na informacje. Właściwie może tak jak wcześniej mówiłem, nie piszcie tych informacji do mnie, tylko piszcie je do redakcji G R M radio kropka p l, czy chcielibyście zobaczyć kolejne odcinki, posłuchać właściwie, zobaczyć. <laughs> Posłuchać kolejne odcinki o historii gier F P S. No jeżeli tak, to te odcinki będą się dalej pojawiały. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.